Był chłodny, ale słoneczny poranek w maju, kiedy Aneta, dwudziestopięcioletnia córka Pawła, spojrzała przez okno pokoju hotelowego na panoramę Krakowa. Dziś był dzień, którego ojciec wyczekiwał od miesięcy, jego ślub z Martyną, kobietą o dziesięć lat młodszą, której wdzięk i opanowanie zaskarbiły sobie sympatię całej rodziny. Prawie całej. Aneta od początku czuła, że coś w tej relacji nie gra. I choć nie potrafiła tego ubrać w słowa, w środku coś ją ściskało. Nazywała to intuicją, choć w ostatnich dniach nabrało to ciężaru, który nie dawał jej spać. Aneta była artystką. Pracowała w małej pracowni ceramiki w Kazimierzu, otoczona gliną, szkliwem i zapachem kawy z pobliskiej kawiarni. Jej życie było spokojne, czasem zbyt ciche, ale pełne refleksji. Relacja z ojcem, mimo kilku trudnych lat po rozwodzie z jej matką, zacieśniła się w ostatnim czasie. Właśnie dlatego postanowiła nie uciekać od prawdy. Zaledwie tydzień wcześniej, przeglądając stare wiadomości na Messengerze, przypadkowo natrafiła na rozmowę Martyny z nieznajomym mężczyzną. Otworzyła ją, nie spodziewając się niczego szczególnego, ale każda kolejna linijka była jak cios. Martyna pisała o Pawle z wyraźną pogardą, nazywając go łatwym celem, bezbronnym po rozwodzie i kluczem do stabilizacji finansowej. Była też wzmianka o planowanym przeniesieniu firmy Pawła na wspólne konto po ślubie. Aneta zamarła. Przez trzy dni nie jadła, nie spała. Próbowała skonfrontować Martynę, ale kobieta unikała kontaktu, jakby coś przeczuwała. Paweł, zajęty przygotowaniami do ślubu, nie zauważył zmiany w zachowaniu córki. Ona sama nie miała odwagi powiedzieć mu prawdy. Nie wtedy, kiedy tak bardzo wydawał się szczęśliwy. Ale też nie mogła pozwolić, by jego życie zostało zniszczone. W dniu ślubu, ubrana w ciemnoniebieską sukienkę, Aneta usiadła w drugim rzędzie, tuż za matką Martyny i starszym bratem Pawła. Sala była udekorowana w kolorze bieli i pudrowego różu. Świece rozświetlały stół prezydialny, a delikatne dźwięki kwartetu smyczkowego unosiły się w powietrzu. Gdy Martyna przeszła przez nawę, uśmiechając się szeroko do zgromadzonych, Aneta poczuła, jak coś w niej pęka. Ale jeszcze milczała. Ceremonia przebiegła bez zakłóceń. Paweł z emocją w głosie wypowiedział przysięgę. Martyna, ze spokojem, wręcz chłodno. Nikt poza Anetą nie zwrócił uwagi na tę różnicę. Kiedy wszyscy zebrali się na sali weselnej, orkiestra zaczęła grać pierwszy taniec, a goście podnosili kieliszki. Aneta podjęła decyzję. Poprosiła D J-a o mikrofon. Jej ręce drżały, ale głos był pewny. Przepraszam, że przerywam, powiedziała. Ale zanim ta noc potoczy się dalej, muszę coś powiedzieć. I mówię to nie jako gość, nie jako córka pana młodego, ale jako ktoś, kto nie może milczeć, widząc, jak osoba, którą kocha, jest okłamywana.
W sali zapadła cisza. Martyna zamarła, trzymając kieliszek w dłoni. Paweł spojrzał na córkę z mieszaniną niepokoju i zdziwienia. Tato, tydzień temu przypadkiem odkryłam rozmowy Martyny z kimś, kto nie jest jej przyjacielem ani znajomym. Z kimś, komu opowiadała, jak zamierza przejąć twoje pieniądze, twoją firmę i jak bardzo tobą gardzi. Rozległ się zbiorowy szmer. Ktoś upuścił sztućce. Martyna zrobiła krok w stronę Anety, ale Paweł powstrzymał ją gestem. Jego twarz pobladła. Aneta wyciągnęła telefon. Mam te rozmowy. I wiem, jak to wygląda. Wiem, że teraz wszystko się zmieni. Ale nie mogłam dłużej patrzeć, jak ktoś niszczy twoje zaufanie i twoje życie. Paweł nie odpowiedział. W jego oczach pojawiły się łzy. Martyna odwróciła się, rzucając kieliszek na stół i bez słowa opuściła salę. Tymczasem goście siedzieli w milczeniu, nie wiedząc, co robić. Czy Paweł będzie miał siłę stawić czoła prawdzie? Czy Aneta zapłaci wysoką cenę za swoją odwagę? A może to dopiero początek rodzinnego kryzysu, który zmieni ich wszystkich na zawsze? Napisz w komentarzu, z jakiego miasta oglądasz tę historię i nie zapomnij zasubskrybować, jeśli chcesz poznać ciąg dalszy tej poruszającej opowieści. Cisza, która zapadła po słowach Anety, była ciężka jak kamień. Paweł siedział w bezruchu, wpatrując się w miejsce, gdzie jeszcze przed chwilą stała Martyna. Goście zdezorientowani szeptali między sobą, nie wiedząc, czy wypada im zostać, czy może lepiej opuścić salę. Orkiestra umilkła, a kelnerzy zamarli w przejściach, trzymając tace z zimnymi przystawkami. Aneta opuściła scenę powoli, z bijącym sercem i dłońmi drżącymi tak mocno, że musiała je złączyć. Nie czuła satysfakcji, nie czuła triumfu, tylko pustkę. Wiedziała, że zrobiła to, co uważała za słuszne, ale cena tej decyzji mogła być bolesna. Paweł w końcu wstał. Powoli przeszedł przez salę, zatrzymując się przed córką. Czy to wszystko prawda? Zapytał, patrząc jej prosto w oczy. Aneta skinęła głową. Mam rozmowy. Wiem, jak to wygląda. Przepraszam, że powiedziałam to publicznie, ale bałam się, że jeśli nie zrobię tego teraz, nigdy się nie odważę. Paweł wziął głęboki oddech. Przez chwilę wyglądał, jakby miał coś powiedzieć, ale zamiast tego odwrócił się i opuścił salę bocznym wyjściem. Aneta poczuła, jak jej serce się kurczy. Nie wiedziała, czy jej ojciec był wściekły, rozczarowany, czy po prostu zraniony.
Przez kolejne minuty goście zaczęli się rozchodzić. Część z nich podchodziła do Anety z wyrazami wsparcia, inni milczeli, patrząc z niepewnością. Wujek Marek, starszy brat Pawła, poklepał ją po ramieniu. Dobrze zrobiłaś, dziecko. To była odważna decyzja, ale nie wszyscy byli tak wyrozumiali. Matka Martyny z twarzą wykrzywioną gniewem przeszła obok Anety i rzuciła tylko jedno słowo. Zniszczyłaś wszystko. Aneta wróciła do pokoju hotelowego i usiadła na łóżku. Telefon wibrował bez przerwy. Wiadomości od znajomych, kuzynów, a nawet od nieznanych numerów. Zignorowała wszystkie. Dopiero gdy zobaczyła, że dzwoni Paweł, odebrała. Możemy porozmawiać? Zapytał. Spotkali się na dziedzińcu hotelu. Było już późno. Latarnie rzucały ciepłe światło na brukowane alejki. Paweł wyglądał na zmęczonego, ale spokojnego. Widziałem wiadomości, powiedział. To prawda. Wszystko, co powiedziałaś, to prawda. Aneta odetchnęła z ulgą, ale nie czuła się lepiej. Paweł podszedł i usiadł obok niej na ławce. Wiesz, przez całe życie starałem się nie popełniać tych samych błędów dwa razy. Ale serce to głupi doradca. Zaufałem komuś, kto dobrze grał swoją rolę. I może chciałem w to wierzyć, bo samotność bywa gorsza niż złudzenie. Aneta spojrzała na niego ze łzami w oczach. Przepraszam, że powiedziałam to publicznie. Nie przepraszaj. Dzięki tobie nie straciłem wszystkiego. Gdybyśmy podpisali intercyzę w przyszłym tygodniu, straciłbym firmę, dom, a może nawet ciebie. Jesteś moją córką. I jestem z ciebie dumny, choć boli mnie to, co się dziś wydarzyło. Rozmawiali długo o przeszłości, o matce Anety, o błędach, które ich podzieliły i o tym, jak ważne jest zaufanie. Po raz pierwszy od lat czuli się naprawdę blisko. W kolejnych dniach media lokalne podchwyciły historię. Plotkarskie portale pisały o wielkim skandalu weselnym w Krakowie, a znajomi Martyny bronili jej, mówiąc, że to pomówienia. Martyna zniknęła, usunęła konta społecznościowe, nie pojawiła się w pracy. Paweł wrócił do codzienności z ciężkim sercem, ale i z nową determinacją. Zdecydował, że przez kilka miesięcy nie będzie angażować się w nowe relacje. Skupił się na odbudowie firmy, a przede wszystkim na relacji z Anetą. Zaczęli się regularnie spotykać. Razem gotowali, chodzili na wystawy, a czasem po prostu milczeli, pijąc herbatę i patrząc przez okno. Ale cień wydarzeń z wesela nadal nad nimi wisiał. Aneta nie mogła przestać się zastanawiać. Co jeśli to dopiero początek? Co jeśli Martyna miała plan B? Czy Martyna naprawdę zniknęła? Czy może czekała tylko na odpowiedni moment, by wrócić? Piszcie w komentarzach, z jakiego miasta śledzicie tę historię i nie zapomnijcie zasubskrybować, żeby nie przegapić kolejnego rozdziału.
Minęły trzy tygodnie od ślubu, który nigdy nie przeszedł do historii jako radosne wydarzenie rodzinne, lecz jako dramat, o którym szeptano w całym Krakowie. Dla Pawła to był czas prób. Choć z zewnątrz wydawało się, że wrócił do normalności, spotkania z klientami, zarządzanie firmą, codzienne zakupy, wewnętrznie czuł, że coś w nim pękło. I choć Aneta była obok, wspierająca i cierpliwa, samotność znów przywarła do niego jak cień. W jednym z cichych popołudni, kiedy deszcz uderzał w parapet jego mieszkania na Podgórzu, Paweł przeglądał dokumenty firmowe, gdy zobaczył kopertę bez nadawcy. Leżała na jego biurku. Ktoś musiał zostawić ją osobiście, bo skrzynka pocztowa była pusta. Otworzył ją powoli. W środku znajdowały się dwa zdjęcia i krótkie zdanie napisane odręcznie: Nie znasz jej tak dobrze, jak myślisz. Zdjęcia przedstawiały Martynę w towarzystwie starszego mężczyzny, w eleganckiej restauracji, trzymając się za ręce. Drugie ujęcie uchwyciło ich w momencie pocałunku. Na odwrocie zdjęcia widniała data, trzy dni przed ślubem. Paweł poczuł, jak jego gardło się zaciska. To nie była tylko zdrada, to była sieć kłamstw, w którą został uwikłany. Natychmiast zadzwonił do Anety, prosząc, by przyszła jak najszybciej. Spotkali się w jego biurze. Aneta, choć zmęczona, nie była zaskoczona. Myślałam, że coś takiego może się wydarzyć, przyznała. Ale nie wiedziałam, że ona jeszcze działa. To znaczy, że ktoś ją wspiera? Zapytał Paweł. Albo ktoś inny też czuje się oszukany. Może nie jesteśmy jedynymi ofiarami. Aneta postanowiła działać. Skontaktowała się z przyjacielem z liceum, który pracował w kancelarii prawnej. Razem zaczęli sprawdzać publiczne rejestry, nazwiska, konta bankowe. Wszystko, co mogło wskazać na działania Martyny. Szybko odkryli, że kobieta była zameldowana jeszcze w dwóch innych miejscach, w Rzeszowie i w Sopocie, i że złożyła kilka wniosków o kredyty w ciągu ostatnich dwóch miesięcy. W międzyczasie Paweł otrzymał telefon z nieznanego numeru. Po drugiej stronie była kobieta. Nazywam się Ewa Kamińska. Byłam zaręczona z mężczyzną, którego widnieje na jednym ze zdjęć. Miał na imię Tomasz. Zostawił mnie trzy dni przed naszym ślubem. Zgadnij, kto wtedy pojawił się w jego życiu? Martyna. Ewa była wstrząśnięta, ale zdecydowana mówić. Spotkali się w małej kawiarni przy ulicy Grodzkiej. Kobieta opowiedziała o relacji, która wyglądała identycznie jak ta Pawła i Martyny. Nagłe zauroczenie, szybkie decyzje, planowanie wspólnej przyszłości, a potem pieniądze. Tomasz przelał Martynie prawie siedemdziesiąt tysięcy złotych na rzekomą inwestycję, po czym ona zniknęła.
Ona nie jest tylko oszustką emocjonalną. Ona ma system. Wybiera samotnych mężczyzn, wiąże się z nimi, a potem wykorzystuje i znika. Ewa mówiła z determinacją, jakby znalazła w końcu cel w swoim cierpieniu. Aneta zaproponowała wspólne działanie. Zgromadźmy wszystkie informacje. Musimy iść na policję. Paweł nie był przekonany. Wciąż miał w sobie cień nadziei, że może Martyna była po prostu pogubiona. Ale zdjęcia, wiadomości, zeznania innych osób zaczynały tworzyć niepodważalny obraz. Kilka dni później złożyli wspólne zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa. Sprawa została przyjęta, a policja obiecała zbadać każdy trop. Wieczorem, siedząc z Anetą na ławce nad Wisłą, Paweł spojrzał na nią z wdzięcznością. Gdyby nie ty, wszystko byłoby inaczej. Może jeszcze bym w to wszystko wierzył. Może. Ale czasem potrzebujemy stracić coś, by zyskać coś ważniejszego, odpowiedziała cicho. Nie wiedzieli jeszcze, że Martyna miała kolejną kartę w rękawie. Ktoś zauważył ją w Gdyni. Inny świadek twierdził, że widział ją w Berlinie. Zaczęła się gra w kotka i myszkę, ale teraz to Paweł i Aneta byli zjednoczeni. Nie jako ojciec i córka tylko, ale jako zespół, gotowy stawić czoła temu, co jeszcze nadejdzie. W pierwszych dniach czerwca pogoda w Krakowie była kapryśna. Raz słońce grzało jak w sierpniu, innym razem ciemne chmury przynosiły burze. Ale to, co działo się w życiu Pawła i Anety, było jeszcze bardziej nieprzewidywalne. Odkąd złożyli zawiadomienie na policji, ich codzienność zmieniła rytm. Telefony od śledczych, e-maile z pytaniami, spotkania z innymi ofiarami. Powoli odkrywali, że Martyna była nie tylko manipulatorką, ale częścią większej układanki. W śledztwie pojawił się nowy wątek. Martyna działała pod trzema różnymi nazwiskami. W Gdańsku przedstawiała się jako Joanna Leśniak, w Warszawie była Karoliną Czarnecką, a w Rzeszowie, co szczególnie uderzyło Anetę, używała imienia Anna Pawłowska, nazwiska bardzo zbliżonego do ich własnego. To nie był przypadek. Aneta zaczęła przeglądać swoje media społecznościowe. Zorientowała się, że kilka miesięcy wcześniej dostała zaproszenie do znajomych od kobiety o profilu zaledwie z kilkoma zdjęciami. Jedno z książką, drugie z psem, trzecie z filiżanką kawy. Teraz zdała sobie sprawę, że to była Martyna. Śledziła ją. Sprawa zaczęła przybierać bardziej niepokojący charakter. Do Pawła dotarła informacja, że ktoś próbował uzyskać dostęp do jego konta bankowego.
Bank natychmiast zablokował logowanie, ale ostrzeżenie było jasne. Martyna nie zniknęła. Obserwowała ich, wiedziała, co robią i najprawdopodobniej planowała coś więcej. W tym samym czasie Aneta poznała jeszcze jedną kobietę, Dorotę, która przez dwa lata była związana z mężczyzną blisko współpracującym z Martyną. Dorota pokazała maile, w których Martyna instruowała tego mężczyznę, jak zbierać informacje o potencjalnych celach. Wszystko to wyglądało na zorganizowaną siatkę oszustów, działającą na terenie kilku miast, być może nawet za granicą. To nie jest tylko prywatna zemsta, powiedziała Dorota podczas spotkania w małej kawiarni na Zabłociu. Ona ma strukturę, plan, ludzi. Myślę, że nie chodzi już tylko o pieniądze. Tymczasem Paweł, mimo rosnącego niepokoju, postanowił, że nie pozwoli, aby strach zdominował jego życie. Wznowił dawno zawieszoną współpracę z jedną z fundacji wspierających ofiary oszustw emocjonalnych. Na jednym ze spotkań opowiedział swoją historię. Bez upiększeń, bez fałszywej dumy. Jego słowa poruszyły wiele osób. Czasem najtrudniejsze nie jest to, że ktoś cię okłamał, powiedział. Tylko to, że pozwoliłeś sobie wierzyć w kłamstwo, bo tak bardzo tego potrzebowałeś. Aneta patrzyła na ojca z mieszaniną podziwu i bólu. Wiedziała, ile kosztuje go każda z tych wypowiedzi, każda publiczna ekspozycja własnej porażki. Ale to też było leczenie. Dla niego. Dla niej. Kilka dni później, późnym wieczorem, gdy Aneta wracała z pracy, zobaczyła białego suwa zaparkowanego nieopodal kamienicy, w której mieszkała. Auto miało niemieckie tablice. Gdy próbowała przyjrzeć się bliżej, samochód odjechał gwałtownie. To nie był przypadek. Następnego ranka w jej skrzynce mailowej pojawiła się wiadomość: zostaw to, zanim zniszczysz więcej ludzi. To nie twoja walka. Bez podpisu, bez załączników, ale z adresem I P wskazującym na Berlin. Aneta poczuła, że granica została przekroczona. Teraz nie chodziło tylko o prawdę. Teraz chodziło o bezpieczeństwo. Jej i jej ojca. Złożyli zawiadomienie o groźbach. Sprawa została przekierowana do Wydziału Cyberprzestępczości. Pojawiła się nowa osoba kontaktowa. Młody komisarz o imieniu Rafał, specjalizujący się w przestępstwach w sieci. Obiecał, że zrobi wszystko, by znaleźć źródło wiadomości i ustalić lokalizację Martyny. To kobieta z przeszłością. Bardzo starannie zaciera ślady. Ale nikt nie jest niewidzialny, powiedział spokojnie. Zaczęła się wyścig z czasem. Wiedzieli już, że Martyna to nie tylko oszustka.
To kobieta z planem, z umiejętnościami i odwagą, by przekraczać granice. Ale czy była gotowa posunąć się jeszcze dalej? Napisz w komentarzu, z jakiego miasta śledzisz tę historię. I koniecznie zasubskrybuj, jeśli chcesz dowiedzieć się, co wydarzy się w finale tej poruszającej opowieści. W drugiej połowie czerwca, kiedy Kraków rozgrzewał się pod naporem letniego słońca, atmosfera wokół Pawła i Anety była daleka od beztroski. Śledztwo przybrało nowy wymiar. Komisarz Rafał, który do tej pory działał w cieniu, zaprosił ich na spotkanie do siedziby Wydziału Cyberprzestępczości. W małym pokoju, gdzie na ścianach wisiały ekrany z danymi i mapami, Rafał przedstawił wyniki śledztwa. Martyna, a właściwie Magdalena Rutkowska, była już notowana w Niemczech i na Litwie. Tam też działała pod fałszywymi tożsamościami. Znana z perfekcyjnej znajomości języków, wykorzystywała swoją inteligencję i wygląd, by zyskiwać zaufanie. Ale to, co odkryliśmy ostatnio, zmienia wszystko. Powiedział i otworzył teczkę. W środku znajdowały się zdjęcia kolejnych mężczyzn. Wszyscy w podobnym wieku do Pawła, samotni przedsiębiorcy, każdy z inną historią, ale tym samym zakończeniem. Zniknięcie pieniędzy, zrujnowane relacje, psychiczne załamanie. Jednym z nich był mężczyzna, który popełnił samobójstwo. Aneta zasłoniła usta dłonią. Chcecie ją powstrzymać, ale musicie być przygotowani, że możecie stać się celem. Już nim jesteście, dodał Rafał. Podjęto decyzję. Paweł i Aneta zgodzili się wziąć udział w działaniach operacyjnych. Policja przygotowała fałszywą stronę internetową z ofertą inwestycyjną pod nazwiskiem Pawła. Miała działać jako przynęta, a Martyna, jeśli nadal obserwowała ich cyfrowo, mogła połknąć haczyk. Minęły dwa tygodnie. Każdy dzień był napięty. Spali mało, rzadko wychodzili z domu. Paweł nie wrócił do firmy. Zarządzanie przejął jego wspólnik. Aneta wzięła urlop i przeniosła się tymczasowo do ojca, by czuć się bezpieczniej. Ich relacja, mimo lęku i niepewności, zyskała nowy wymiar. Nigdy wcześniej nie byli sobie tak bliscy. I wtedy stało się. Piątek, dwudziestego pierwszego czerwca. Rafał zadzwonił o szóstej rano. Zalogowała się. Z I P w Szczecinie. Wysłaliśmy już tam patrol. Mamy nadzieję, że to ona. Dzień mijał w napięciu. Nie mogli oderwać się od telefonu. O piętnastej przyszła wiadomość. Zatrzymana kobieta potwierdziła tożsamość. To Magdalena Rutkowska. Zabezpieczono sprzęt, dokumenty, pieniądze w różnych walutach. Zostanie przewieziona do Krakowa. Paweł usiadł bez słowa. Aneta płakała nie ze smutku, ale z ulgi. Kilka dni później zostali wezwani na przesłuchanie.
Martyna, a raczej Magdalena, siedziała za szybą z ciemnego szkła, spokojna, pewna siebie. Patrzyła na Pawła bez cienia skruchy. Przepraszam, że zagrałam nie fair, powiedziała chłodno. Ale to była tylko gra. Ty byłeś tylko pionkiem. Aneta chciała odpowiedzieć, ale Paweł ją powstrzymał. Nie jestem pionkiem, jestem człowiekiem i odzyskałem swoje życie. Proces miał ruszyć we wrześniu. Magdalena została oskarżona o wielokrotne oszustwa, kradzież tożsamości, działania w zorganizowanej grupie przestępczej. Groziło jej kilkanaście lat więzienia. Ale dla Pawła i Anety najważniejsze było co innego. Przeszli przez coś, co mogło ich zniszczyć i wyszli z tego silniejsi. Ich relacja zmieniła się nieodwracalnie. Od teraz byli nie tylko ojcem i córką, byli drużyną. W ostatni weekend czerwca po raz pierwszy od dawna zorganizowali małą kolację na dachu kamienicy Pawła. Zaprosili bliskich, sąsiadów, kilku dawnych klientów. Było prosto, szczerze, bez fajerwerków, ale to była prawdziwa uroczystość. Święto nowego początku. Aneta spojrzała w niebo, gdzie słońce powoli znikało za horyzontem. Wiesz co, tato? Może czasem trzeba przeżyć coś strasznego, żeby zrozumieć, kto naprawdę jest po naszej stronie. I żeby docenić, że mamy siebie, odpowiedział cicho. I właśnie ta prawda była ich największym zwycięstwem. Dziękujemy za bycie z nami do końca tej historii. Jeśli poruszyła cię ta opowieść, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Zasubskrybuj kanał, bo już niedługo kolejna historia, która poruszy serca. Do zobaczenia!